Cześć, moi drodzy. W ostatnim odcinku, jeśli się nie mylę, mówiłem o wartościach i takich głębokich i takich, które każdy powinien trzymać w sercu. I zacząłem mówić o miłości do ojczyzny, ale to oczywiście jest nadrzędne, no bo jesteś członkiem plemienia, tak? I dla jego dobra powinieneś poświęcić wszystko, co masz, co posiadasz, włącznie z rodziną i własnym życiem. No, tak było pewnie u dzikich zwierzaków w tych ich hordach czy stadach. Taka gradacja wartości i hierarchii. Wiecie, tam jak wilki chodzą, to w stadzie jest wszystko poustawiane. Nie? Przywódcy nie idą na przedzie. I starzy nie idą na końcu. Jakoś to wszystko działa. Anyway, nie będziemy o wilkach rozmawiać, chociaż o pieskach to ja lubię. I będę na pewno jeszcze długo, wiele, wiele czasu poświęcę. Nie, chciałem porozmawiać o rodzinie teraz. Tak? Według mnie najważniejsza jest ojczyzna. Ale chodzi o to, że są warunki łagodzące. No wiecie, nie każdy musi iść i służyć w armii. No bo ze względu na wiek, czy okoliczności, czy sytuację rodzinną, czy... No. I wiecie, jak mówię wiek, to mam na myśli ten młody i ten starszy, tak jak mój. W sumie ja chcę służyć ojczyźnie, nie? Chciałbym. No i jest okazja, bo to nie są żarty. Szczególnie po 10 sierpnia tego roku. To znaczy, jak drony wleciały do Polski na terytorium NATO, to słuchajcie, to nie są żarty. Już mówiłem chyba, nie? To jest, niektórzy to nazywają prowokacją, ale niestety to jest zmasowany atak na polskie miasta. No kurde, ile ich tam wleciało i jak w różnych kierunkach, do Kielc, do Elbląga czy pod Gdańsk. Słuchajcie, do mojego pięknego miasta prawie że zawitały. Hej, hej, ja osobiście mam prawo działać. Nie. I ja działanie <laughs> zacząłem już dawno. Dzisiaj porządkowałem ten pokój, gdzie ja ten sprzęt trzymam, no bo nie mam gdzie trzymać, słuchajcie, i nie mam czasu się tym zająć i moje warunki tutaj mnie zmuszają do tego, żeby się zająć tym suchym tynkiem.